Wyobraźcie sobie, że jesteście ofiarą przestępstwa. Może zostaliście pobici, może okradzieni, może straciliście kogoś bliskiego w wypadku lub w wyniku przemocy. Jesteście złamani fizycznie, psychicznie, finansowo. I wtedy państwo polskie mówi wam: pomożemy. Mamy fundusz specjalnie dla was, dla tych, którzy ucierpieli. Czujecie nadzieję. A potem odkrywacie prawdę, że te pieniądze, wasze pieniądze, pieniądze przeznaczone na waszą pomoc, trafiły gdzie indziej. Do księdza w koloratce, który zamiast budować ośrodek pomocy, wybudował profesjonalne studio nagraniowe. Do polityków, którzy rozdawali miliony swoim znajomym, do służb specjalnych, które kupiły za nie oprogramowanie szpiegujące. sto milionów złotych, może więcej, wyprowadzone z Funduszu Sprawiedliwości, Funduszu dla Ofiar Przestępstw. Największa afera korupcyjna rządów Prawa i Sprawiedliwości. Historia, która ma wszystko. Pieniądze, władzę, kościół, zdradę i międzynarodową ucieczkę godną hollywoodzkiego thrillera. To historia o tym, jak ukradli od najsłabszych. To historia o tym, jak zbudowali system korupcji w majestacie prawa. To historia Funduszu Sprawiedliwości. Żeby zrozumieć skalę oszustwa, musimy najpierw wyjaśnić, czym w ogóle jest Fundusz Sprawiedliwości. To niezależny fundusz celowy, zarządzany przez Ministerstwo Sprawiedliwości. Jego misja jest szlachetna i prosta – pomagać ofiarom przestępstw. Skąd pochodzą pieniądze? Z różnych źródeł, głównie z kar pieniężnych nakładanych na przestępców, z przepadku mienia pochodzącego z przestępstw oraz z nawiązek sądowych. To pieniądze, które przestępcy płacą społeczeństwu. I społeczeństwo poprzez fundusz zwraca je ofiarom. Piękna idea, prawda? Fundusz miał finansować pomoc psychologiczną dla ofiar przemocy, wsparcie finansowe dla rodzin ofiar zabójstw, ośrodki pomocy dla kobiet po przemocy domowej, programy resocjalizacyjne oraz pomoc prawną. Rzeczy ważne, potrzebne, ratujące życie. I przez lata, mniej więcej, tak właśnie działał. Ale potem przyszedł rok dwa tysiące piętnasty. Prawo i Sprawiedliwość wygrywa wybory. Ministrem Sprawiedliwości zostaje Zbigniew Ziobro, lider suwerennej Polski, partii koalicyjnej PiSu. I Fundusz Sprawiedliwości zmienia się nie do poznania, bo Zbigniew Ziobro widzi w nim coś innego niż fundusz dla ofiar. Widzi kasę wyborczą, widzi narzędzie polityczne, widzi sposób na nagradzanie swoich ludzi i finansowanie swoich projektów. I tak zaczyna się jedna z największych afer korupcyjnych w historii trzeciej Rzeczpospolitej.
Wyobraźcie sobie, że macie dostęp do konta bankowego z setkami milionów złotych. Oficjalnie to nie wasze pieniądze. Są przeznaczone na konkretny cel. Ale wy kontrolujecie, do kogo te pieniądze trafiają. Wy decydujecie, kto dostanie grant, kto wygra konkurs, kto otrzyma finansowanie. I nikt was nie kontroluje. Nikt nie sprawdza, czy zasady są przestrzegane. Schemat był prosty, ale skuteczny. Najpierw ogłaszasz konkurs na dotację z Funduszu Sprawiedliwości. Oficjalnie otwarty dla wszystkich organizacji, które pomagają ofiarom przestępstw. Nieoficjalnie? Konkurs jest już rozstrzygnięty, zanim się rozpocznie. Potem kryteria są tak skonstruowane, żeby pasowały idealnie do twoich organizacji. Fundacje związane z politykami suwerennej Polski. Organizacje prowadzone przez księży wspierających rząd. Stowarzyszenia kierowane przez rodziny i znajomych. Następnie komisja konkursowa, oczywiście złożona z twoich ludzi, przyznaje dotacje. Dziesiątki milionów złotych. Bez właściwej weryfikacji, bez kontroli, bez pytań. W końcu pieniądze trafiają na konta bankowe. Organizacje realizują projekty. Jakie projekty? To już mniej ważne. Kontrola? Minimalna. Rozliczenia? Powierzchowne. Konsekwencje za niewłaściwe wykorzystanie środków? Żadne. I tak przez lata. Konkurs za konkursem. Grant za grantem. Milion za milionem. Według szacunków prokuratury z Funduszu Sprawiedliwości w ten sposób wyprowadzono ponad sto milionów złotych. Może więcej. Śledztwo wciąż trwa. Ale są przypadki, które doskonale ilustrują cały mechanizm. I najbardziej symboliczny z nich to historia księdza Michała Olszewskiego. Michał Olszewski, ksiądz katolicki, założyciel Fundacji Profeto. Na pierwszy rzut oka postać szlachetna, duchowny, który chce pomagać ludziom w potrzebie. Fundacja Profeto oficjalnie zajmuje się pomocą ofiarom przestępstw, osobom bezdomnym, uzależnionym. Piękna misja. Ale jest jeden szczegół, który zmienia wszystko. Ksiądz Olszewski ma doskonałe kontakty polityczne. Jest blisko związany z politykami suwerennej Polski. Publicznie wspiera rząd. Uczestniczy w wydarzeniach politycznych. I nagle jego fundacja zaczyna dostawać gigantyczne dotacje z Funduszu Sprawiedliwości. Pierwsze miliony, potem kolejne i kolejne. Łącznie sześćdziesiąt osiem milionów złotych dla jednej fundacji, dla jednego księdza. Na co miały pójść te pieniądze? Oficjalnie na budowę Centrum Pomocy Pokrzywdzonym Przestępstwem. Nowoczesny ośrodek, gdzie ofiary przemocy otrzymają kompleksową pomoc psychologiczną, prawną, medyczną. Brzmi wspaniale, prawda?
Ale kiedy dziennikarze i prokuratura zaczęli sprawdzać, co tak naprawdę powstało za te miliony, odkryli szokującą prawdę. Zamiast profesjonalnego ośrodka pomocy, luksusowe biura. Zamiast sal terapeutycznych dla ofiar przemocy, profesjonalne studio nagraniowe z najlepszym sprzętem. Studio nagraniowe w ośrodku dla ofiar przestępstw. Do czego? Do nagrywania materiałów promocyjnych fundacji, do produkcji filmów o sukcesach suwerennej Polski, do tworzenia treści wspierających rząd. Sprzęt zakupiony za publiczne pieniądze był używany do prywatnych celów. Samochody służbowe w prywatnych rękach, komputery w domach pracowników, a część beneficjentów fundacji w ogóle nie istniała. Dane wymyślone, osoby fikcyjne, dokumentacja sfałszowana. sześćdziesiąt osiem milionów złotych, pieniądze przeznaczone na pomoc ofiarom gwałtów, pobić, rabunków, morderstw, wydane na luksusowe biura, sprzęt audiowizualny i polityczną propagandę. Kiedy to wszystko wyszło na jaw, ksiądz Michał Olszewski został aresztowany. Zarzuty? Udział w zorganizowanej grupie przestępczej, defraudacja środków publicznych, fałszowanie dokumentów. Areszt trwał miesiące. Ksiądz w więzieniu. To był szok dla całej Polski. Ale to dopiero początek historii, bo największa ryba jeszcze pływała na wolności. Marcin Romanowski, poseł suwerennej Polski, wiceminister sprawiedliwości w latach dwa tysiące dziewiętnasty do dwa tysiące dwudziestego trzeciego i według prokuratury główny architekt całego systemu. To on nadzorował Fundusz Sprawiedliwości. To on podpisywał decyzję o przyznaniu dotacji. To on decydował, które organizacje dostaną pieniądze, a które odejdą z niczym. Śledztwo ujawnia fascynujące fakty. Po pierwsze, dystrybucja pieniędzy z Funduszu Sprawiedliwości miała wyraźny polityczny charakter. Analiza geograficzna pokazuje, że największe dotacje trafiały do okręgów wyborczych polityków suwerennej Polski. To nie przypadek, to strategia. Buduj bazę wyborczą, finansuj lokalne organizacje, twórz sieć zależności, a w zamian dostajesz poparcie podczas wyborów. Po drugie, konkursy były ustawiane. Świadkowie zeznają, że wyniki były znane przed ogłoszeniem, że organizacje spoza układu nie miały szans, że kryteria były konstruowane pod konkretne podmioty. Po trzecie, Romanowski miał bezpośredni kontakt z beneficjentami. Spotkania, telefony, instrukcje, jak wypełnić wnioski, żeby przeszły, gwarancje finansowania jeszcze przed formalną oceną.
Ale Marcin Romanowski to nie tylko ustawione konkursy i dotacje dla znajomych, bo w tym samym czasie, w roku dwa tysiące siedemnastym, z Funduszu Sprawiedliwości dzieje się coś jeszcze bardziej skandalicznego. dwadzieścia pięć milionów złotych z funduszu, pieniędzy przeznaczonych dla ofiar przestępstw, trafia do Centralnego Biura Antykorupcyjnego na zakup systemu Pegasus. Decyzję o tym przekazaniu podpisał inny wiceminister sprawiedliwości, Michał Woś. To on dwudziestego dziewiątego września dwa tysiące siedemnastego roku złożył swój podpis pod umową z C B A. Pegasus. Izraelskie oprogramowanie szpiegujące. Jedno z najpotężniejszych narzędzi cyfrowej inwigilacji na świecie. Potrafi przejąć całkowitą kontrolę nad smartfonem. Czytać wiadomości, słuchać rozmów, włączać mikrofon i kamerę, śledzić lokalizację. Wszystko bez wiedzy ofiary. I polskie władze kupiły je za pieniądze przeznaczone dla ofiar przestępstw. Dlaczego to skandal? Bo Pegasus był używany nie przeciwko terrorystom czy przestępcom. Był używany przeciwko opozycji. Senator Krzysztof Brejza, inwigilowany podczas kampanii wyborczej. Jego wiadomości były przechwytywane, manipulowane i ujawniane w T V P. Prokurator Ewa Wrzosek, podsłuchiwana za to, że prowadziła niewygodne śledztwa. Adwokat Roman Giertych, szpiegowany podczas przygotowań do procesów przeciwko rządowi. I to wszystko leżało na biurku Marcina Romanowskiego. W marcu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku prokuratura przedstawia mu jedenaście zarzutów. Udział w zorganizowanej grupie przestępczej, przekroczenie uprawnień, defraudacja środków publicznych, fałszowanie dokumentów, ustawianie przetargów. Grozi mu do dwudziestu pięciu lat więzienia. Sejm uchyla mu immunitet. Prokuratura składa wniosek o areszt. Ale Marcin Romanowski nie zamierza trafić do więzienia. Grudzień dwa tysiące dwudziesty czwarty. Marcin Romanowski wie, że ma kłopoty. Prokuratura coraz bardziej zacieśnia pętlę. Świadkowie zeznają. Dokumenty mówią same za siebie. Aresztowanie to kwestia dni. I wtedy Romanowski podejmuje decyzję godną szpiegowskiego filmu. Ucieka. Jak dokładnie to się stało? Szczegóły są nadal niejasne, ale wiemy, że Romanowski opuszcza Polskę potajemnie, bez informowania prokuratury, bez zgody sądu, mimo że miał zakaz opuszczania kraju. Cel? Węgry. Dlaczego akurat Węgry? Bo Węgrami rządzi Viktor Orban, najbliższy polityczny sojusznik Prawa i Sprawiedliwości w Europie. Człowiek, który wielokrotnie publicznie wspierał polski rząd w konfliktach z Unią Europejską. I Romanowski ma rację, stawiając na Orbana.
W połowie grudnia dwa tysiące dwudziestego czwartego świat dowiaduje się szokującej wiadomości. Viktor Orban osobiście przyznaje Marcinowi Romanowskiemu azyl polityczny na Węgrzech. Azyl polityczny. Twierdząc, że polski polityk jest ofiarą prześladowań politycznych. Dotychczas mówiliśmy o politykach, o milionach złotych, o systemach korupcji, ale jest jeszcze jedna grupa ludzi w tej historii. Ci, o których wszyscy zapomnieli. Ci, dla których fundusz był stworzony. Ofiary przestępstw. Anna. Kobieta, która przeżyła przemoc domową, przez lata była bita przez męża. W końcu znalazła siłę, żeby odejść. Potrzebowała terapii. Potrzebowała pomocy prawnej, żeby wygrać sprawę o alimenty dla dzieci. Potrzebowała schronienia, gdzie byłaby bezpieczna. Złożyła wniosek o pomoc z Funduszu Sprawiedliwości. Odmowa. Brak środków. Tomasz. Jego syn zginął w wypadku samochodowym. Pijany kierowca. Chłopak miał piętnaście lat. Tomasz potrzebował wsparcia psychologicznego. Cierpiał na depresję. Nie mógł wrócić do pracy. Groził mu rozpad rodziny. Zwrócił się o pomoc. Niestety nie kwalifikuje się pan do programu. A dwadzieścia pięć milionów złotych szło akurat na Pegasusa. Magdalena. Zgwałcona w swoim własnym mieszkaniu przez włamywacza. Traumatyzowana. Niezdolna do normalnego funkcjonowania. Potrzebowała długoterminowej terapii, specjalistycznego leczenia P T S D. Fundusz odmówił finansowania. Zbyt kosztowne. Magdalena próbowała popełnić samobójstwo dwa razy. To nie są fikcyjne historie. To są prawdziwe losy prawdziwych ludzi. Ludzi, którym państwo polskie obiecało pomoc. Ludzi, których pieniądze, pieniądze przeznaczone specjalnie na ich wsparcie, zostały skradzione. Przez polityków w garniturach, przez księży w koloratkach, przez urzędników, którzy zarabiali tysiące złotych miesięcznie, kradnąc od tych, którzy stracili wszystko. Kiedy afera wybuchła, kiedy aresztowano księdza i urzędniczki, kiedy zaczęły się przesłuchania, nikt nie przeprosił ofiar, nikt nie zwrócił im pieniędzy, nikt nawet nie wspomniał, że to właśnie oni są prawdziwymi ofiarami tej historii. Bo w polskiej polityce prawdziwe ofiary nie mają głosu. Mają go tylko ci, którzy głośno krzyczą, ci, którzy mają media, ci, którzy mają władzę, a ci najsłabsi zostają sami, jak zawsze.
Kiedy afera Funduszu Sprawiedliwości wybuchła na dobre, reakcje były gwałtowne. Koalicja rządowa pod przewodnictwem Donalda Tuska działała szybko. Minister Sprawiedliwości Adam Bodnar powołał specjalną komisję śledczą. Prokuratura wszczęła dziesiątki postępowań. C B A przeprowadziło naloty na biura fundacji i organizacji podejrzanych o udział w aferze. Opozycja, Prawo i Sprawiedliwość, reaguje zupełnie inaczej. Jarosław Kaczyński nazywa to polowaniem na czarownicę. Zbigniew Ziobro, główny podejrzany, odmawia stawiennictwa przed komisją śledczą. Politycy PiS mówią o politycznej zemście, o niszczeniu dobrych inicjatyw, o tym, że Fundusz Sprawiedliwości pomagał tysiącom Polaków. Romanowski z Budapesztu udziela wywiadów. Jestem ofiarą reżimu Tuska. To nie ja jestem przestępcą. Przestępcą jest rząd. A Kościół? Kościół milczy. Większość hierarchów nie komentuje sprawy księdza Olszewskiego. Ci, którzy się wypowiadają, mówią ostrożnie: czekamy na wyrok sądu, domniemanie niewinności, ale jednocześnie żadnych przeprosin, żadnego potępienia, żadnego dystansu. To bardzo wymowne milczenie. To pytanie, które wszyscy zadają. Gdzie są teraz te pieniądze? sto milionów złotych, może więcej. Część została wydana na realne cele. Luksusowe biura, samochody, sprzęt audiowizualny. To da się wyśledzić. Ale reszta? Prokuratura podejrzewa, że znaczna część środków była przelewana dalej. Do podmiotów, które trudno powiązać z oficjalnymi beneficjentami. Do firm słupów, do konta za granicą. Śledztwo wciąż trwa. Biegli finansowi analizują tysiące transakcji. Próbują odtworzyć przepływ pieniędzy, ale to skomplikowane, bo system był skonstruowany tak, żeby ukryć ślady. Czy pieniądze wrócą do funduszu? Prawdopodobnie nie wszystkie. Część została wydana legalnie, w sensie formalnym. Dotacje zostały przyznane, projekty zrealizowane, choćby fikcyjnie, dokumentacja złożona. Prokuratura będzie musiała udowodnić, że były to przestępstwa, a to wymaga czasu i dowodów. Czy sprawcy trafią do więzienia? Ksiądz Olszewski i dwie urzędniczki. Są duże szanse. Zarzuty są poważne, dowody mocne. Marcin Romanowski, dopóki jest na Węgrzech, jest nieuchwytny. Ekstradycja może nigdy nie nastąpić.
Fundusz Sprawiedliwości. Nazwa brzmi pięknie, prawda? Sprawiedliwość. Słowo, które powinno znaczyć coś szlachetnego. Ale w tej historii sprawiedliwość została zgwałcona. Przez tych samych ludzi, którzy mieli być jej strażnikami. To nie jest opowieść o złym rządzie czy dobrej opozycji. To jest opowieść o tym, co się dzieje, kiedy władza jest bez kontroli, kiedy politycy mogą robić, co chcą, bez nadzoru, bez konsekwencji, bez strachu. Kiedy pomieszają władzę z własnym interesem, kiedy zapomną, że pieniądze publiczne to nie ich pieniądze. sto milionów złotych. Dla was i dla mnie to abstrakcyjna liczba. Ale wyobraźcie sobie, co można by zrobić za te pieniądze. Ile ośrodków pomocy dla kobiet po przemocy można by zbudować? Ile psychologów można by zatrudnić dla traumatyzowanych ofiar? Ile rodzin można by uratować przed bankructwem po tragedii? Ile dzieci molestowanych mogłoby dostać właściwą terapię? sto milionów złotych to tysiące ocalonych istnień. Ale zamiast tego mamy profesjonalne studio nagraniowe w Fundacji Księdza. Mamy luksusowe samochody dla urzędniczek. Mamy system Pegasus. I mamy wiceministra, który mieszka w Budapeszcie, chronionym przez zagraniczny reżim hybrydowy. Czy ta historia ma morał? Może taki. Władza korumpuje. Zawsze. Wszędzie. Bez wyjątku. Nie chodzi o to, czy politycy są dobrzy czy źli. Chodzi o to, że każda władza, bez kontroli, bez nadzoru, bez strachu przed konsekwencjami, zamienia się w tyranię. I nieważne, jakie ma intencje na początku, nieważne, jakie wartości głosi, nieważne, w jakiego Boga wierzy, bez kontroli staje się przestępcza. Fundusz Sprawiedliwości był stworzony dla ofiar. Stał się narzędziem oprawców. To jest polska lekcja. Lekcja, którą powinniśmy zapamiętać, bo władza znowu kiedyś wróci w te same ręce, albo w inne, ale równie chciwe. I jeśli my, obywatele, nie będziemy czujni, historia powtórzy się znowu. To była historia Funduszu Sprawiedliwości. Historia księdza w koloratce i polityka w garniturze. Historia stu milionów złotych ukradzionych od najsłabszych. I historia pytania, które pozostaje bez odpowiedzi. Czy sprawiedliwość kiedykolwiek dosięgnie sprawców?